PL in the building. Oh, I'm in the zone, man. Yeah. Now tell me who could stop me. I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home.
Dlaczego warto trenować z GETBETTER? Myślę, że jesteśmy otoczeni profesjonalistami, robimy dobrą robotę, chłopaki wiedzą, co robią. Trenerzy są naprawdę bardzo dobrzy, szkolą się tak samo jak my i nic tylko tu przyjeżdżać co roku i trenować.
I'm in the zone. Look, I'm in the zone. The competition whack. Tell them let's get it on. My hustle game crazy and I'ma finish strong. You threw up so many bricks, you probably could build a home. Build a home.
Przyjeżdżając tutaj poprawić swoje umiejętności, swoje podejście mentalne, na pewno kondycyjne i to ci się przyda w regularnym sezonie.
If I ain't in the zone, then what you call this? They ask me how I do it, I tell them all risk.
Jakie są różnice? No myślę, że trening klubowy jest bardziej pod kątem taktycznym i drużynowym. Trenujemy różne ustawienia w piątkach, małe gierki w trójkach, a tutaj typowo jest indywidualnie pod kątem własnych umiejętności, przygotowania technicznego i techniki użytkowej.
Still no now tell me who can stop me. I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. Now
No na pewno duży nakład jest na umiejętności indywidualne, wszystkie takie niuanse, detale, które na pewno potem pomoże nam w tym, żeby być lepszym i lepiej funkcjonować w systemie, w jakim się gra.
it's facts. I'm like Dennis Rodman with the rebound when it come to bouncing back. It's like the Bulls is at the draft and I'm 23. I'm Mike with it. I feel bad for who checking me. Passed and ahead of P, that you can never be. All about the W like after the letter V.
Tegoroczny camp GETBETTER oceniam bardzo dobrze. Robimy tutaj ciężką pracę, nie ma obijania się, robimy progres, także polecam wszystkim.
Tire jerseys be at. Just look up. My kicks late, my team strong.
Na pewno pozytywnie, pod wieloma rzeczami. Jest o wiele więcej zawodników, każdy chce się jak najlepiej przygotować i to na pewno pomoże w tym, żeby co roku, żeby ten poziom tego naszego obozu, żeby się podnosił i stawać się zawsze lepszym.
Now who can stop me? I'm in the zone. Competition's none in a league of my own. All about the W. I'ma bring it home when it's over with. I'ma be the king of the throne. I'm in the zone. I'm in the zone. I'm in the zone.